Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zapraszam Was na codzienną analizę kryptowalut. Pamiętajcie, że jutro nie będzie codziennej analizy, tylko dopiero w czwartek. A dzisiaj standardowo na samym początku proszę Was o lajki i o suby. No i zaczynamy oczywiście od Bitcoina, bo Bitcoin w dniu wczorajszym zrobił bardzo tutaj mocny strzał do góry, którego nikt się nie spodziewał. Ja też przyznam się otwarcie, że wtopiłem dosyć sporo, znaczy dwadzieścia procent portfela. Nie jest to dużo, biorąc pod uwagę ostatnie chociażby zyski, więc nie jest tak źle, ale cieszę się bardzo, że postawiłem stop lossa zanim kładłem się spać, bo bym się mógł mocno zdziwić. Mieliśmy strzał bardzo szybki, aż pod trzydzieści cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt. Potem zjazd dokładnie testujący tą strefę, którą tu mieliśmy wyrysowaną między trzydzieści jeden siedemset a trzydzieści dwa osiemset. I po przetestowaniu tej strefy mieliśmy strzał na trzydzieści pięć tysięcy dwieście czterdzieści pięć dolarów. I tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że na różnych giełdach różnie tutaj te poziomy zostały pozaliczane. No i teraz większość osób znowu mówi o shortach. Sam myślałem o shorcie, ale jeszcze się nie zdecydowałem. Mamy tutaj delikatne obsunięcie dokładnie do tej czerwonej linii, która już wcześniej była wyznaczana. Co prawda mieliśmy zjazd aż na trzydzieści trzy tysiące dwieście, ale widać, że kupujący wybronili te spadki. No i aktualnie dobiliśmy do trzydziestu trzech tysięcy osiemset czterdziestu dolarów, ale pamiętajcie, że może tutaj być różnie. Możemy spaść chociażby znowu, testując tutaj tą strefę na trzydzieści dwa osiemset. No i możemy stąd znowu dostać strzał do góry. Ja po cichu liczę, że możemy nawet dobić do trzydziestu pięciu tysięcy osiemset. Już o tym właśnie dyskutowaliśmy dzisiaj na Discordzie. Co prawda całą noc na Discordzie odbywały się tutaj dyskusje. Jedni tutaj fajnie powchodzili. Ja niestety straciłem, ale nie jest to aż tak tragiczne. Wiem, że pewnie większość liczyła, że mi rączki pourywało, ale pamiętajcie, od tego właśnie są stop lossy i ja miałem na giełdzie BingX stop lossa założonego na trzydzieści dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć dolarów. No i to uchroniło mnie przed całkowitą likwidacją portfela, no bo tutaj przy takim strzale mogło być naprawdę gorąco. Teraz po fakcie myślę, że nawet fajnie by było wystartować chociażby z longiem na stop lossie kroczącym, który jest oczywiście na giełdzie BingX. No i fajnie by on mógł tutaj po prostu nam zarobić. Szczególnie, że tuż przed strzałem przeglądałem order booki od Maximusa i order book po stronie zakupowej wyglądał dokładnie tak, jak teraz Wam prezentuję na ekranie. Czyli tutaj mieliśmy bardzo mocne ściany zakupowe, co mogło już tutaj nam sugerować te wystrzały do góry, więc warto sugerować się właśnie tymi dodatkowymi materiałami, jak chociażby order booki, ale dzisiaj jak na złość na Maximusie wysiadły i nie działają, dlatego tylko zerkniemy sobie za chwilę na wskaźniki ProCharts. Ja Was oczywiście przepraszam za mój głos, jest trochę zdarty, ale to jest akurat przez tą pogodę jesienną, dlatego nie jest to nic związane właśnie tutaj z nagrywaniem. Więc może zacznijmy sobie od CoinMarketCap, największe wzrosty Mina, do której dzisiaj sobie zajrzymy, zobaczymy, jak wyglądają te wzrosty. A największe spadki M K R, znaczy największe to tylko jest dwa przecinek czterdzieści sześć procent. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj mocno na poziomie sześćdziesiątym szóstym, a Altcoin Season Index dzisiaj na poziomie osiemnastym. Warto też zobaczyć mapę likwidacji, gdzie tutaj polikwidowało wszystkie shorty, które były poodpalane. No ale dodatkowo możemy sobie zobaczyć na heatmap likwidacji, no i na samym Bitcoinie było to ponad dwieście trzydzieści milionów dolarów. No i oczywiście na innych kryptowalutach również dosyć sporo, więc było w nocy naprawdę gorąco. Teraz zobaczmy sobie wskaźniki ProCharts od Maximusa. No i tutaj nic nie sugeruje za bardzo, żeby mogło rozgrywać się w najbliższym czasie coś ciekawego, ale według mnie do końca tygodnia sytuacja tutaj powinna się nam określić, czy faktycznie lecimy jeszcze do góry, czy będziemy próbowali zbijać do okolic trzydziestu tysięcy do okolic między trzydzieści a trzydzieści jeden tysięcy. Więc tutaj zobaczymy, co się faktycznie wydarzy. Ja raczej nie będę wchodził dzisiaj w żadne pozycje. Będę chciał ochłonąć bardziej po tym, co się wydarzyło dzisiaj w nocy. No i pamiętajcie, jeżeli faktycznie ktoś z Was stracił, no to pamiętajcie, że próba odegrania się zawsze kończy się tragicznie, więc radziłbym uważać. Szczególnie, że dominacja Bitcoina utrzymuje się znowu dosyć wysoko, aktualnie powyżej pięćdziesięciu czterech procent i to jest sporo, biorąc pod uwagę, że alty no nie nadążają tutaj za Bitcoinem, gdzie Bitcoin ma w ostatnich dwudziestu czterech godzinach prawie trzy procent zysku, to niektóre alty są na dosyć sporym minusie, więc warto tutaj na to też zwrócić uwagę. Chcąc oszczędzać dzisiaj trochę gardło, więc lecimy szybko. Najpierw Ethereum, które zaliczyło tutaj poziom tysiąc osiemset pięćdziesiąt dolarów. No i aktualnie też równo za Bitcoinem spadło w dół właśnie do tej zielonej strefy na tysiąc siedemset sześćdziesiąt, gdzie teraz delikatnie się odbija. No i może to być też próba tutaj podbicia pod kolejny tutaj szczyt, ale warto pamiętać, że Ethereum radzi sobie dwa razy gorzej niż Bitcoin. No a Bitcoin już teraz widać, że znowu zaczyna atakować i już jesteśmy na poziomie trzydziestu czterech tysięcy dwustu dolarów. Więc myślę, że jeszcze wiele może się dzisiaj wydarzyć. A my lecimy dalej. Jeszcze tylko trzy kryptowaluty. Będzie to Bitcoin Cash, który odbił się bardzo fajnie tutaj od czerwonej linii trendu wzrostowego na poziomie dwustu sześćdziesięciu ośmiu dolarów. No i dosyć gwałtownie spadł, zaliczając jeden spadek, później korektę, no i drugi spadek aż do dwustu czterdziestu pięciu dolarów. Teraz oczywiście trochę odrabia za sprawą Bitcoina, ale myślę, że może być tu jeszcze jedna próba dobicia właśnie do tej czerwonej linii. Jest to, myślę, dobre miejsce do ewentualnego shorta w okolicy dwustu siedemdziesięciu dolarów, ale czy tutaj dobijemy, to się jeszcze oczywiście okaże. Dawno nie zaglądaliśmy do Gali, która zrobiła też bardzo fajny rajd do swojego oporu na półtora centa. No i zaliczyliśmy ten opór, nawet delikatnie go przebijając. No i cena spadła dosyć fajnie, ale myślę, że tutaj jest kwestią czasu, aby się przebić przez ten opór.
No i tutaj może jeszcze będzie większy wzrost. Zaglądam szczególnie do gali z tego względu, że w naszym portfelu sto razy sto często tutaj też uśredniamy cenę na samym początku dosyć często, a teraz w ostatnią, w ostatni piątek nie było właśnie analizy, bo nie było u mnie prądu. Z tego względu teraz w piątek zrobimy dokładną tutaj analizę naszego portfela sto razy sto. No i sami zobaczycie, że nawet kiedy Bitcoin dosyć mocno strzelił, to na portfelu zbyt dużo w altach się nie zmieniło. Dlatego zarówno zobaczymy sobie analizę portfela sto razy sto, jak i naszego projektu pięćset plus, gdzie właśnie analizujemy Bitcoina i Ethereum. Zobaczymy, jak tam się pozmieniało. No a gala oczywiście będzie też tutaj pod uwagą. Będziemy patrzeć sobie właśnie przy piątku te coiny, których mamy najwięcej w naszym projekcie. Zobaczymy, jak aktualnie się zachowują. No i na koniec mina, o której mówiłem przed chwilą, największe wzrosty z pierwszej setki. Było to dosyć sporo jeszcze przed chwilą, kiedy przygotowywałem materiał. No i tutaj zaliczyliśmy, aż prawie dobiliśmy do oporu na dziewięćdziesiąt osiem centów, no ale lecimy w dół. Jest to oczywiście spowodowane, spowodowane tymi spadkami na Bitcoinie, no ale te wzrosty były naprawdę imponujące. No i myślę, że tutaj podbitka będzie spokojnie jeszcze do osiemdziesięciu dwóch centów, ale to myślę już nie wróży tutaj nam dalszych wzrostów wybijających ten szczyt, który mieliśmy właśnie dzisiaj koło godziny trzynastej czterdzieści pięć. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Dzisiaj trochę krótsze nagranie, ale muszę trochę oszczędzać głos, ponieważ jutro bym chciał, żebyśmy na Discordzie zrobili sobie live'a z tego, co tutaj się faktycznie wydarzyło w ostatnich godzinach, więc my słyszymy się na YouTubie oczywiście w czwartek już o normalnej porze. Do usłyszenia, do czwartku. Hej.